Cześć wszystkim. Dzisiaj będę miał przyjemność przedstawić Wam nową giełdę ze wschodnimi tutaj korzeniami EXMO.com. Także zapraszam do prezentacji tego projektu. Ok, zacznijmy od tego, że przedstawię Wam historię tej giełdy i czym ona się generalnie zajmuje. No, giełda wiadomo, czym się zajmuje, ale kto za nią stoi i tak dalej. Generalnie powstała w 2014 roku i obecnie ma siedzibę w Wielkiej Brytanii, Ukrainie, Polsce, Litwie i USA. Platforma kryptowalut EXMO ma ponad 24 tysiące aktywnych handlowców dziennie, aktywnych użytkowników, obsługuje 150 par, token wymiany, główny ich token EXMO Coin i ponad 4 waluty fiducjarne. Średni dzienny wolumen obrotu wynosi 100 milionów dolarów. Generalnie nie jest to jakaś przeogromna firma, jest to dopiero początkujący, może nie początkujący, ale no mniejszy gracz niż przykładowo, nie wiem, Binance czy Bybit. To jest raczej logiczne. Stoją za nią przedstawiciele tutaj Ukrainy. Ze względu na to, że wiem, że część z widzów może no po prostu to przeszkadzać, że jest tu Ukraina, poszukałem więcej opinii na ten temat i dlatego będę chciał je też Wam przedstawić jak najczytelniej. Przede wszystkim to, że tutaj nawet nie znam tej strony kryptopan.pl, ale ta strona pokazuje, że ta giełda, ten artykuł w ogóle powstał w 2022 roku, czyli no, rok temu ponad. No i mówię praktycznie to samo, nie? Że giełda jest już od 2014 roku, tak? Ważne jest to, że w obecnej sytuacji ma siedzibę nie tylko na Ukrainie, ale też ma w Londynie, no to raczej w obecnej sytuacji jest to mega kluczowe. Mówię o prowizjach, handlu z dźwignią, weryfikacji KYC i tak dalej. Oczywiście weryfikacja KYC jest, no bo w dzisiejszych czasach to już raczej na każdej tego typu platformie weryfikacja KYC będzie. Generalnie znajdziecie więcej artykułów na temat EXMO.com. Nie jest to nic w tym momencie już jakiegoś nieznanego czy coś w tym stylu. Raczej rozwijają się w dobry, normalny sposób, także spoko. Oczywiście będziemy obserwować, gdzie ich ten rozwój cały zaprowadzi. Tutaj w ramach tego, że zgodziłem się na ten film od platformy EXMO, uzyskałem dla Was 30 pakietów Advance dla pierwszych 30 osób, które zarejestrują się z linku poniżej. Także jeżeli temat EXMO Cię interesuje i chciałbyś mieć coś dodatkowego, możesz to zrobić. Pierwsze 30 osób dostaje bonus. Interesujący jest ich blog, który prowadzą, widzę, że rzetelnie i praktycznie no, w miarę na bieżąco. Generalnie też wiem, że małe, mniejsze platformy bardziej angażują się w tego typu działalność, tworzenie bloga, pisanie artykułów i jest to jak najbardziej spoko. Mam nadzieję, że tutaj w pewnym momencie nie będzie stop, ale generalnie ja lubię często sobie przeglądać tego typu artykuły, bo mam takie wrażenie, może to jest tylko wrażenie, ale mniejsze platformy jakby bardziej się starają, coś w tym stylu.
Do czego Wam może się przydać EXMO w pierwszej kolejności, w ogóle jako giełda? Po pierwsze do tego, żeby wpłacić sobie złotówki i zakupić za nie krypto. Na ten moment, na moment nagrywania tego filmu, w zależności od tego, kiedy będziesz oglądał, może być inaczej, wypłaty w złotówkach, dolarach i funtach są zablokowane. Przynajmniej te fiducjarne są możliwe tylko wypłaty w euro, aczkolwiek myślę, że moich widzów to nie będzie za bardzo interesowało, raczej będzie Was interesowała wpłata i wypłata w krypto, bo zawsze tak to działa, <laughs> wiem jak jest. A i pamiętajcie oczywiście, że nie trzymamy kryptowalut na żadnej giełdzie. Giełda służy do tego, żeby kupować i wysyłać dalej. Chyba że, nie wiem, kupisz jakiegoś takiego alta, którego, no tutaj raczej takiego nie ma, ale alta, który no nie da się wysłać nigdzie, bo na przykład jest bardzo mały, nie ma portfela i tak dalej, no to wtedy jesteś zmuszony do trzymania na giełdzie, ale no to jest raczej rzadko spotykane, raczej jest to skrajność. Zazwyczaj, jeżeli kupujemy te duże projekty, no to polecam każdemu trzymać je u siebie, trzymać je na portfelach zewnętrznych, a nie na giełdzie, nie na żadnej giełdzie. Bardzo ciekawa jest ta opcja EXMO Premium, bo jakieś warunki nie są specjalnie trudne, a zniżki są dosyć duże. Oczywiście kupujemy coina spekulacyjnie, żeby tutaj mieć dostęp do tych warunków i tutaj mi się troszkę nie podoba, bo mogli na przykład dać, na przykład strzelam 100 coinów EXMO, a jest dolar w coinie EXMO, albo tutaj 100 dolarów w tokenie EXMO, czyli na przykład tutaj jest 8900 tokenów EXMO. I dlaczego mi się to nie podoba? Dlatego, że jeżeli kupimy dzisiaj za 100 dolarów, a cena tego tokena spadnie, no to będziemy musieli cały czas dokupować i gonić króliczka. Kto wie, być może o to twórcom tego tutaj programu chodziło. Niemniej program jest ciekawy, bo fajne tutaj prowizje daje, fajne możliwości, no ale uważam, że to powinno być jednak przeliczane w tym tokenie, a ile on będzie kosztował, no to jest inna sprawa. Chodzi o to, żeby cały czas mieć tą samą ilość tokenów i nie dokupować ich wraz ze spadkiem jego ceny. No, także tak to wygląda. Domyślam się, że wraz z rozwojem projektu, jeżeli pójdą jakoś globalnie i tak dalej, kto wie, może im się to uda. Wówczas cena może też rosnąć. No to jest raczej naturalne, nie? Tym bardziej, że hossa jest raczej przed nami, no ale to zobaczymy. Bardziej tutaj oceniam to, jak to jest skonstruowane. Sama forma jest spoko, nie? Bo są duże prowizje, duże zniżki na prowizję, ale uważam, że to powinno być właśnie w tokenie, a nie w dolarach przeliczonych na token. No ale to jest moje prywatne zdanie, może to kiedyś zmienię. Ok. Możemy tutaj kupić kryptowaluty za pomocą po prostu karty Visa. Myślę, że to jest, każdy wie, jak to zrobić, jest to intuicyjne. Spoko, że jest taka opcja, spoko, że można to zrobić, chociaż na większości giełd już w tym momencie da się to zrobić i super, no bo to też napędza gdzieś tam globalną adopcję.
Giełda, tak jak widzicie, jest normalna, jest intuicyjna, działa tak jak każda giełda. Na ten moment z tego, co widzę, to jest handel spot, nie ma dźwigni. Być może jeszcze, może za jakiś czas będzie ta dźwignia wprowadzona, kto wie. Ale myślę, że każdy, kto będzie chciał z tej giełdy tutaj sobie skorzystać, bez problemu będzie mógł to zrobić. Nie ma tutaj żadnych trudności, żadnego wydziwiania. Raczej jest to proste i intuicyjne. Coinów na ten moment jest jeszcze nie za dużo, przynajmniej są te podstawowe, ale jeszcze nie ma tego nie wiadomo ile. Jest tutaj handel spot, więc generalnie może, jeżeli będzie gdzieś tam atrakcyjna opcja cenowa, żeby sobie zakupić tutaj na przykład Bitka, Ethera, czy nie wiem co tam chcecie, XRP i wysłać dalej, być może opłaci Wam się skorzystanie z tej giełdy. Oczywiście przypominam, że w zależności od tego, kiedy będziesz oglądał odcinek, ceny na giełdzie, nawet ceny w porównaniu do innej giełdy mogą się różnić, tak? Czasami będzie na korzyść tej, czasami będzie na korzyść tamtej. To się też nazywa arbitraż. Niektórzy jeszcze do niedawna robili arbitraż przerzucania z giełdy na giełdę, no bo to się po prostu opłaciło. Także no teraz to już różnie z tym jest, ale w każdym razie chcę, żebyście wiedzieli, że ceny w zależności od giełd mogą się po prostu czasem różnić. I kto wie, czy tutaj też tak nie będzie, w zależności od tego, kiedy będziesz chciał kupić swojego bitka czy Ethera. Jeżeli macie jakieś pytania co do EXMO, no to tutaj jest fajne Q&A, można sobie przewijać, rozwijać. Oczywiście jest też aplikacja mobilna. Generalnie na większość pytań tutaj znajdziecie po prostu odpowiedzi. Podsumowując, polecam Wam sprawdzić sobie platformę EXMO, zobaczyć, może będzie dla Was, może Wam się spodoba, może w jakiś sposób zarobicie na cenie tego tokena, a ja się z Wami żegnam i widzimy się w kolejnym odcinku.